Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, słyszymy dzisiaj w tym pierwszym czytaniu dalsze losy Pawła i Barnaby, którzy odnoszą jakiś sukces ewangelizacyjny. Ale to pytanie pozostaje cały czas aktualne i dla nas. Jak my jesteśmy i w jakim my jesteśmy dzisiaj stopniu gotowi, aby ewangelizować innych?
I trzeba przyjąć tą postawę bycia wierzącym świadkiem Chrystusa, nie ewangelizatorem, który będzie może wszystkich na siłę nawracał, czy na siłę stosował metody, które wydają mu się, że powinno tak być i powinny one zadziałać. Ale jak dzisiaj widzimy, współczesny świat się zmienia i współcześnie laicyzujący się świat, ale i też nasz naród nie jest skory do słuchania, a przynajmniej również skory do tego, żeby się ewangelizować, aby poddać się tej ewangelizacji. I to jest wielkie pytanie dla Kościoła. Jak Kościół powinien działać dzisiaj? Czy powinniśmy stawać się jako chrześcijanie tylko ekskluzywną enklawą zamkniętą na innych, którzy nie chcą nas słuchać? Czy właśnie powinniśmy wychodzić, tak jak papież Franciszek wskazywał, na peryferia, do tych, którzy właśnie może już nie usłyszeli o Chrystusie. A może tak jak jest w większości w naszym kraju, którzy słyszeli o Chrystusie, ale to nic w nich nie dzieje, nic nie sprawia, żeby cokolwiek w nich dotknęło ich to, że słyszeli o Chrystusie. Doświadczają innego wymiaru, który nie zachęca ich tutaj, żeby szukać wewnątrz siebie działania mocy Pana Boga. To pytanie o ewangelizację jest nieustannie aktualne, bo to jest to pytanie, czy faktycznie nie jesteśmy w takim momencie dziejów, że potrzeba powrócić do tych nowotestamentalnych metod. Chrześcijanie pierwszych wieków, oni nie byli zamknięci. Oni byli otwarci. Oni nie obawiali się ani kultury hellenistycznej, ani rzymskiej, ani kultury żydowskiej, a tym bardziej nie obawiali się religii. To, że dzisiaj Paweł i Barnabasz idą do pogan, to nie znaczy, że to są ludzie niewierzący. To są ludzie bardzo mocno wierzący. To są ludzie zakorzenieni w religii mitologicznej, opartej na specjalnych prawach, przepisach i całym systemie religijnym. I kiedy popatrzymy na te pierwsze trzy wieki, to i również liturgia, która wtedy była tą liturgią jeszcze nieskodyfikowaną, pokazuje nam, że już wtedy czerpano z tych wzorców i z tego dobrodziejstwa, które posiadały tamte kultury. Chociażby dzisiaj śpiewaliśmy zaraz po akcie pokuty Panie zmiłuj się nad nami. W tym oryginalnym języku, gdybyśmy sprawowali Eucharystię po łacinie, usłyszelibyśmy Kyrie eleison. To nie jest łacina. To zawołanie jest greckie.
Liturgia przejęła te wszystkie, może nie wszystkie, ale wiele rzeczy właśnie z tamtych dobrodziejstw, które tamci ludzie w tamtych czasach mieli, żyli, rozumieli, żeby pokazać, że to wszystko wypełnia się w Chrystusie. I czasami dla nas jest to zadanie, żeby nie zgubić swojej tożsamości jako chrześcijanie, ale jednocześnie być otwartymi na to, jak dzisiaj współczesny człowiek żyje, wokół czego się obraca, co go interesuje. Tak naprawdę tam, gdzie go można spotkać. I poprzez to spotkanie, które dzisiaj, jakże czujemy, że to spotkanie właśnie twarzą w twarz, to spotkanie, które jest spotkaniem ludzkim, jest tak bardzo wartościowe. W tych ilości rzeczy, które nas komunikują, które powodują, że możemy się z kimś skontaktować, ale nie powodują jeszcze spotkania, tak możemy zobaczyć, jak bardzo czasami potrzebujemy drugiej osoby. Tej drugiej osoby, żeby z nią porozmawiać, poświęcić jej czas, spotkać się. A to wszystko wychodzi właśnie z tej naszej, z tego wszystkiego, w czym wyrastaliśmy, w tych naszych relacjach, które otrzymaliśmy na samym początku naszego życia. Dzisiaj Filip prosi Jezusa, aby pokazał mu Ojca. Pan Jezus tłumaczy, że On i Ojciec jedno jesteśmy. Ale tak naprawdę można byłoby też popatrzeć na tą scenę ewangeliczną i pytanie o to ojcostwo Jezusa. Nie tylko w zobaczenie Boga w Nim, ale również tego, że On jest również Ojcem. Bardzo często my, jako księża, przejmujemy tą duchową rolę ojców. Słyszymy czasami w konfesjonale: a Ciebie, Ojcze Duchowny, proszę o pokutę i rozgrzeszenie. Kiedy tutaj w 2016 roku usiadłem po raz pierwszy do konfesjonału jako neoprezbiter i usłyszałem tą wersję, to tak sobie pomyślałem, kurczę, mam 26 lat, a ktoś mówi do mnie ojcze i to osoba, która jest o wiele starsza ode mnie. Ale ojcostwo to nie jest tylko kwestia wieku, to nie jest nawet kwestia biologii. Ale ojcostwo to jest ta postawa, którą każdy z nas, oczywiście panie będą miały tą postawę matczyną, ale ta postawa w sercu jest bardzo ważna. I uczymy się jej również tego od Jezusa. Postawy bycia Ojcem. Nie tylko dla dzieci, które wychowujemy, czy właśnie tak jak dzisiaj jedno z nich będzie chrzczone, ale również dla siebie nawzajem. Jakże my dorośli potrzebujemy czasami tego wsparcia ojcowskiego. Jak czasami potrzebujemy, nawet jak już mamy 50, 60, 80 lat, czasami wspominamy swoich własnych rodziców, jakże czasami w trudnościach nam potrzeba takiego właśnie tej ręki taty na ramieniu, który mówi: dasz radę.
Ja wiem, że jest trudno, ale dasz radę, wierzę w Ciebie. Jakże czasami nam tego brakuje, tej postawy ojcowskiej, która nam doda tych skrzydeł. I to wszystko dzisiaj dzieje się właśnie w tej Ewangelii. Kiedy właśnie Jezus pokazuje tą swoją ojcowską stronę, kiedy mówi o tym, że jest jednym z Bogiem Ojcem, ale kiedy mówi, jeżeli poprosicie coś w imię moje, to to się spełni. Spełni się, bo ja będę dla was Ojcem, który zawsze, kiedy proszą Go dzieci, wypełnia ich prośby. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego o tą postawę ojcostwa, o postawę matczyną w naszych sercach do naszych najbliższych, abyśmy tym naszym świadectwem serca, tą wewnętrzną relacją również potrafili być ewangelizatorami, którzy nie okopują się, ale są otwarci na tych, których Pan Bóg nam będzie na drodze naszego życia stawiał, abyśmy byli dobrymi świadkami, świadkami Chrystusa zmartwychwstałego. Amen.